Od najmłodszych lat moja wiara opierała się na tradycji. Nie było to nigdy nic głębszego. Oczywiste było, że Pan Bóg jest, że się wierzy, ale każda modlitwa, każda msza święta była tylko wykonaniem zadania. Paciorek odmówiony, na mszy świętej byłem, na święta do spowiedzi zaszedłem. Spoko katolikiem jestem. I tak przez lata. Kiedyś na spowiedzi ksiądz zaproponował mi rekolekcję dla osób w moim wieku. Zareagowałem wtedy dość nerwowo, mówiąc, że nie mam czasu na takie rzeczy. Wszystko toczyło się swoim rytmem. Ja uspokajałem swoje sumienie, że jestem wspaniałym człowiekiem, świetnym przykładem katolika. Nie zauważałem, jak ranię drugiego człowieka. Jaki jestem pretensjonalny. Od tamtej spowiedzi, gdy ksiądz proponował mi rekolekcję, minęło prawie dziesięć lat. A ja na takie rekolekcje wyjazdowe się wybrałem i zrozumiałem, że wtedy tamto wskazanie przeżycia takich rekolekcji pochodziło od Bożego Ducha. Potrzebowałem ciszy, czasu na zatrzymanie się, pomyślenie i zrozumienie, że w mojej wierze nie było miłości dla Pana Boga, a było tylko zwykłe wypełnienie zadania. Rekolekcje pokazały mi, że w doświadczeniu Bożej miłości potrzebna jest relacja. Zauważyłem też, że do osiągnięcia tego doświadczenia można dojść różnymi drogami, w zależności od drogi powołania i możliwości serca. Udział w rekolekcjach otworzył mi oczy na Pana Boga, żywego Boga, którego mogę doświadczyć podczas Eucharystii, modlitwy, głoszonego słowa czy obecności drugiego człowieka. Dziś już wiem, że wiara wymaga wysiłku, ale owoce tego wysiłku są nie do ocenienia.
Słusznie nasz bohater zauważa, że wiara wymaga wysiłku. Ale też warto zwrócić uwagę, to często też powtarzam, że wiarę należy pielęgnować, bo inna wiara jest małego dziecka, inna wiara człowieka młodego, inna wiara osoby, która jest w średnim wieku, inna wiara osoby w wieku takim senioralnym, dojrzałym, emerytalnym. Oczywiście musi być jeden warunek, jeżeli dba się o wiarę, dba się o relację z Panem Bogiem, rozwija się swoją wiarę. Bardzo często stykamy się z niedojrzałością w wierze. I może tak czasami być, że ktoś już jest w dojrzałym wieku, ale wciąż niedojrzały jest. Bardzo taki jest przypadek kaznodziejski. Nikogo nie zabiłem, paciorek odmówiłem, w kościółku byłem. Niebezpieczeństwo jest takie, że można przez całe życie być człowiekiem wierzącym, ale nie wierzyć. Niby dwa pojęcia, które się wykluczają, ale jakże w praktyce są obecne. Mnie na przykład bardzo często w życiu kapłańskim martwi to, że na przykład wysyła się dzieci do Komunii Świętej tylko na pokaz, że nie wynika to z chęci przyjęcia Pana Jezusa do swojego serca, ale tego, żeby zrobić imprezę, żeby dzieci otrzymały prezenty. Albo na przykład przygotowanie do sakramentu bierzmowania, gdzie ktoś na przykład nie miał w ogóle relacji z Panem Bogiem i Kościołem. Nagle chce przystąpić do sakramentu, który nazywany jest sakramentem dojrzałości chrześcijańskiej. Po przyjęciu sakramentu dalej tego człowieka przy Chrystusie nie ma. Zawsze rodzi się pytanie o naszą motywację. I owszem, wiara jest przestrzenią, której nie da się ani zważyć, ani zmierzyć. I tak jak nasz bohater doświadczył Pana Boga po przeżyciu rekolekcji, po tym, że mógł się zatrzymać, przeżyć ten czas w ciszy, porozważać, stanąć w prawdzie o sobie. Jego życie diametralnie się zmieniło, bo doświadczył Bożej miłości. Jedno jest pewne, Bożej miłości doświadczymy, jeżeli nie tutaj na ziemi, w spotkaniu z Chrystusem po naszej śmierci. Ale róbmy wszystko, aby to spotkanie z Chrystusem po naszej śmierci było doświadczeniem miłości, która będzie trwała wiecznie, a nie tęsknotą za tą miłością, którą doświadczymy, ale będzie nam jej brakować.